Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mój pierwszy <clears throat> odcinek. Jest to odcinek informacyjny dotyczący tego, co będzie się pojawiało na tym kanale. <coughs> Bardzo przepraszam, ale mam lekki kaszel. Na kanale będą się pojawiać różne poradniki z różnych no, materiałów. Znaczy różne materiały, tak. Będą też się pojawiać let's playe. Przewidziane let's playe według mnie. To pierwszy let's play na tym kanale to będzie z GTA San Andreas Multiplayer, czyli taki no polski SAMP. Będę tam grać sam albo z moim kolegą lub dwoma kolegami. Jeszcze to tam się jakoś umówimy. Oczywiście IP serwera tego Sampa, na którym będziemy grać, będziecie mieli w opisie, tam wszystko będziecie mieli. Co jeszcze mogę powiedzieć o sobie? Mam na imię Kamil. Chodzę do szkoły. Podczas nagrywania będziecie mogli słyszeć jakieś takie różne, no nie wiem, jakieś hałasy. Będzie to przez moje ptaszki. Przepraszam, może to trochę głupio zabrzmiało, ale mam papugi, bo bardzo lubię zwierzęta. No i jakoś będziecie musieli dawać radę. No i wiadomo, one przecież nic nie rozumieją, a ja nie będę im jak głupi wgadywał, że mają sobie tam nie ćwierczeć, czy tam nie śpiewać. No więc żebyście wiedzieli już potem, żebyście nie musieli hejtować, to wam teraz to mówię. No i nie wiem. No nie jestem profesjonalistą, więc nie będę wszystkiego miał na perfekto. Tam lekkie obróbki to będą przewidziane. Nie mówię o jakichś zajebistych intrach, że nie wiadomo co to będzie, że nie wiadomo kto takie wymyślił. No ale tam intro będzie w swoim czasie i takie obróbki graficzne, różne cuda będą. Tylko no będzie trzeba trochę poczekać. Co by jeszcze tutaj...
No, jak na razie to chyba myślę, że dużo powiedziałem. Oczywiście komentujcie. Możecie do mnie pisać w komentarzach pod tym filmikiem lub na prywatnej wiadomości o jakieś pytania co do odnośnie tego filmów czy tego kanału. Kiedy jeszcze będzie pierwszy film? Pierwszy film będzie jutro lub pojutrze. Tak się umówimy. I tam jakąś rozpiskę czy coś takiego spróbuję zrobić i będziecie mogli być na bieżąco. Dobrze, no to ja się z wami żegnam. Widzimy się jutro albo pojutrze. Tak jak już mówiłem, dzięki za obejrzenie tego krótkiego filmiku. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Dziękuję. VarenPL. Cześć.